Nazywam się Patrycja Plesiak, mam osiemnaście lat. Moim rodzinnym miastem jest Konstantynów Łódzki. Jestem tegoroczną maturzystką. Interesuję się historią sztuki, malarstwem, dekorowaniem wnętrz. Moim największym marzeniem są studia na Akademii Sztuk Pięknych na Wydziale Tkaniny i Ubioru, a w przyszłości praca w charakterze dekoratorki wnętrz.
Nazywam się Karolina Goińska, jestem studentką szóstego roku Wydziału Lekarskiego Uniwersytetu Medycznego w Łodzi. Moje zainteresowania skupiają się głównie na medycynie, zwłaszcza onkologii klinicznej, w dziedzinie której w przyszłości chciałabym się specjalizować. Uwielbiam podróżować i uprawiać różnego rodzaju sporty, głównie skok w dal i biegi krótkodystansowe. W wolnych chwilach oglądam filmy i doskonalę swoje umiejętności kulinarne.